Witajcie kochani. Dzisiaj kolejne ćwiczenia Zdrowy kręgosłup. Przygotowałam dzisiaj dla Was 10 ćwiczeń, zupełnie innych ćwiczeń niż ostatnio, które pomogą Wam się lepiej poczuć. Będziecie czuli się bardziej sprawni, rozciągnięci oraz być może pozbędziecie się pewnych dolegliwości bólowych. Już wspominałam, 10 ćwiczeń. Każde z tych ćwiczeń wykonujemy po minucie, więc zaczynamy. Ja nastawiam sobie zegarek, będę omawiała z każdych ćwiczeń. Ja Wam pokażę to tylko raz, ale Wy u siebie w domu będziecie mogli to powtórzyć więcej razy. Oczywiście wtedy efekt będzie lepszy. Proponuję zrobić 3 serie tych ćwiczeń. Zaczynamy. Ustawiamy stopy na szerokość stawów biodrowych. Ja będę do Was teraz bokiem, żebyście widzieli, jak to wygląda. Wystawiam nogę w tył. Prawa noga idzie w tył, lewa noga, kolano lekko, lekko ugięte i wyciągam ręce w przód. Pamiętaj, aby się nie garbić, nie pochylać ciała, ściągnąć łopatki, opuścić barki. I teraz biorę głęboki wdech i z wydechem unoszę kolano w górę, jednocześnie przesuwam ręce do boku. Wdech i wydech. I zobaczcie, możecie sobie tutaj regulować, czy odstawicie tylko nogę w tył, dla niektórych już to będzie wyzwanie, czy gniecie kolano w dół. Nie ukrywam, że jeśli zejdziecie w dół, bardziej zaangażujecie mięśnie nóg oraz pośladki. Więc zaczynamy. Każdy z Was znajdzie sobie swoją wersję ćwiczeń. Zaczynamy przez minutę, robimy to ćwiczenie, wyciągamy prawą nogę w przód. Uwaga, zaczynam. I wydech. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, zamknij. Wdech, wydech. Ćwiczenie jest też ćwiczeniem równoważnym. Pamiętaj, aby nie przyciągać barków do uszu, nie robić tego. I wydech. Gdy schodzisz w dół, rozsuń ramiona jak najdalej do boku, otwórz klatkę. Wydech. Zobacz, jak to wygląda przodem. Wydech. Pamiętaj, że stopa, lewa stopa musi być dobrze przyklejona do podłoża. Jeszcze 15 sekund razem ze mną. Zrób tyle, ile możesz. I wydech. Jeszcze chwila. Wydech. Wydech. Ostatnie powtórzenie. Wydech, opuść. Druga noga, moi drodzy. Obracam się do Was bokiem <laughs> i zaczynam jeszcze raz. Wdech. Wydech, góra. Wdech. Wydech. Bardzo ważne jest, aby być dobrze Słuchajcie, żeby stać stabilnie na nodze prawej, bo ona zapewnia nam równowagę, kontakt z podłożem. I wydech. Pamiętaj, aby wyciągać ramiona jak najdalej do boku. Wydech. Jestem pewna, że jutro poczujecie to ćwiczenie. <laughs> Wdech i wydech. Gdy unosisz kolano w górę, postaraj się, aby była na wysokości biodra. I wydech. Jeszcze chwila, 10 sekund zostało. Każdy z Was robi to w swoim tempie. I wydech. Wdech. Wydech. Zatrzymaj. Kolejne ćwiczenie. Rozciągnij nam grzbiet i oraz tył. Tył nóg. Ustawiamy stopy na szerokość stawów biodrowych. Ćwiczenie polega na tym, że biorę głęboki wdech przed rozpoczęciem ćwiczenia i na wydechu zwijam się jak ślimaczek w dół. Kręg po kręgu, moje ramiona się zapadają, schodzę w dół. Lekko na dole uginam nogi w kolanach. Przechodzę na lewą stronę. Później szuram palcami po podłodze na drugą stronę. Wracam na środek i kręg po kręgu, ciągnąc grzbietem, wychodzę w górę. Ćwiczenie omówione. Idziemy dalej. Proszę bardzo. Kolejna trzecia minuta. Tak, czuj, ciągnij grzbietem w dół. Poczuj rozciąganie. Jeżeli ktoś z Was jest dobrze rozciągnięty, może mieć w tym momencie nogi proste, nie ma problemu. A jeśli macie z tym problem, ugnijcie lekko nogi w kolanach, gdy jesteście na dole. I tutaj ja sobie zrobię na prostych i ręce daleko wyciągam, skręt do boku. Czuję, jak się rozciąga jedna strona. Czuję, jak się rozciąga druga strona. Wracam na środek i ciągnę grzbietem od dołu, od kości krzyżowej, poprzez odcinek lędźwiowy, piersiowy kręgosłupa i otwieram klatkę. Jeszcze raz. Do boku. Jeśli czas przestanie, że tak powiem, czas się skończy, a ty jesteś w trakcie ćwiczenia, no to oczywiście je dokończ. Dokończ, dokończ. Góra, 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 góra. I super, ściągamy łopatki. Przechodzimy sobie teraz do klęku.
Ręce. Klęk, dobry klęk podparty na prostych rękach jest wtedy, kiedy macie ręce pod barkami, kolana pod biodrami, paluchy są zadarte. Tworzycie pewnego rodzaju stoliczek. Pamiętajcie o tym, żeby nie pogłębiać pleców w dół, bo czasami to boli. Lekko podwincie miednicę. Ok, i zepnijcie brzuch. Ściągamy łopatki i nie przyciągajcie też barków do uszu, oddalcie barki od uszu, oddalamy. Robimy długą szyję. Nie zadzieramy głowy w górę, tylko patrzymy pomiędzy nasze dłonie. Patrzcie, co robię. Ćwiczenie nazywa się króliczkiem. Jest to ćwiczenie z pilatesu. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem unoszę kolana nad podłogę. Wdech odkładam, wydech unoszę. Jest to ćwiczenie na brzuch. Zaczynamy. Wdech i trzymasz tak długo, trzymasz na długość swojego wydechu w górze. I wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Wdech. Wydech. Chodzi o to, żeby nie unosić za wysoko kolan. I wydech. Pamiętajcie, aby nie wypychać góry pleców. Plecy powinny być proste. Tworzyć jedną linię. I wydech. Jeśli bardzo czujecie uda, przenieście ciężar ciała lekko w przód, opierając się bardziej na nadgarstkach. Dziękuję. Minuta minęła. Kładziemy się teraz na boku, obojętnie na którym, ponieważ zrobicie dwa. Ja się kładę na prawym boku. Głowę układam sobie <laughs> na moim ramieniu. Niech ta głowa nie zwisa. Jeżeli ramię to jest za mało, chcielibyście mieć wyżej, czy też nie za wysoko, powinno być to w jednej linii. Połóżcie sobie kawałek poduszki, koca, czegokolwiek. Nogi są ugięte, głowa leży i nogę z góry prostujemy. Paluchy zadzieramy, czyli stopa, palce są skierowane na mnie. Chowam pośladki i teraz bark, biodro, stopa powinny się znajdować w jednej linii. Z wydechem unoszę nogę w górę. Nastawiam czas, minuta i lecimy. Wydech. Jest to ćwiczenie przede wszystkim na mięśnie pośladkowe średnie.
Już nie raz wspominałam, że zdrowy kręgosłup, nie, że ładna pupa, <laughs> dobrze wyćwiczona, zapewnia zdrowy kręgosłup, ponieważ kręgosłup jest osadzony, jakby zobaczcie, sam dół kręgosłupa na naszej pupie. To jest to, co nas trzyma. I z wydechem napinamy brzuch. Wydech. Z wydechem unosimy nogę, napinamy brzuch. Wydech. Oj, będziecie czuli. Uhu, zwłaszcza panie. Końcówka już jest trochę trudniejsza. Wydech. I stop, minęła minuta. Oba kolana przekładamy przed siebie. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń nazywa się tęcza. Ręka idzie w przód i teraz zobacz, z wdechem unosisz rękę, przekładasz na drugą stronę tyle, ile możesz i z wydechem wracasz. Ok, jedziemy. Wdech, nastawiam czas. Wdech i wydech. Wdech, otwórz klatkę, z wydechem zamknij. Wdech, <clears throat> wydech, zamknij. Wdech, wydech. Staraj się wyciągać swoją dłoń jak najdalej. Patrz za ręką do tyłu i wydech. Jeszcze wdech i wydech. Jest to bardzo przyjemne ćwiczenie. Oczywiście robicie tyle, ile możecie, na ile Wam ruchomość, że tak powiem, mobilność obręczy barkowej pozwala, klatka piersiowa fantastycznie rozciąga klatkę piersiową, otwiera ją. Wracacie. Jeszcze wdech i wydech. Głowa leniwie przetacza się po ręce i wydech. Minuta minęła. Siadamy teraz, zanim przejdziemy na drugą stronę, to nie robimy pustych przebiegów. Siadamy sobie w ten sposób, nogi są ugięte, ręce z tyłu, ściągnij łopatki. Robiliśmy to też na online'ach. I przekładam kolana w jedną stronę, wyciągam rękę w górę, otwieram. Popatrz, przekładam kolana w jedną stronę, otwieram, wracam. Zaczynam, puszczam czas. Patrzcie, znowu mamy tutaj otwarcie klatki piersiowej oraz mobilizację bioder. Zwiększamy tutaj ruchomość w stawach biodrowych. Wracasz, otwórz, popatrz za ręką. Ułóżcie się też dobrze, bo wtedy ściągacie łopatki, prostujecie plecy.
Jeszcze. Sylwetka cały czas wyciągnięta, patrzysz za ręką. I jedna strona, otwórz, wróć. Druga strona, otwórz, wróć. Jeszcze wdech. 20 sekund nam zostało. I wracasz. I wracasz. I wracasz. I wracasz. Super. Słuchajcie, minuta minęła. Wracamy teraz do leżenia na boku, ale na drugi bok. Analogicznie. Nogi ugięte, głowa leży. Nogę z góry prostujemy, paluchy są zatarte. Idziemy w górę. Raz. I z wydechem. No, już włączam tutaj czas. Wydech. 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 Pamiętaj, aby pośladki były schowane i barki, biodra i stopa w jednej linii, żeby ta noga Wam nie uciekała nigdzie do przodu, ani też za bardzo do tyłu. Wydech. Wydech. Drugą ręką możecie się zaprzeć o podłogę. Wydech. Hu, hu, hu. Wydech. Jeszcze chwilka. Jeszcze, jeszcze. 15 sekund. Jestem pewna, że jak powtórzycie te ćwiczenia 3 <laughs> razy, to będzie moc. Stop, zatrzymaj. Nogi są ugięte. Głowa leży, rękę wyciągnij. Wdech. Przechodzimy do naszej tęczy. I wydech, zamknij. I jeszcze wdech. I wydech, zamknij. Wdech. Popatrz za ręką. Wydech, zamknij. Jeszcze wdech. Wydech. Wdech. Wyciągaj daleko, pamiętaj, wyciągaj, otwieraj klatkę i rób tyle, ile możesz. Wiem, że niektórzy z Was będą mieli ograniczenia, dlatego spokojnie, z czasem dojdziecie do większej wprawy, do większych zakresów. Sięgniecie ręką dalej. Obiecuję, <laughs> ale przy regularnym stosowaniu. Jak ze wszystkim, kochani. I wracamy. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech.
I ostatni raz, bo już minuta się skończyła. Super. Słuchajcie, ostatnie ćwiczenie jest to zdechły robak. Jakby się nie nazywał, to jest fajny. Ręce, nogi są ugięte, ręce idą w górę. I teraz słuchajcie, jest kilka wersji, są łatwiejsze, trudniejsze. Pokażę tam Wam tą łatwiejszą wersję. Kolana są nad biodrami, plecy lekko przyklejone. One nie muszą być strasznie przyklejone, ale brzuch ma być napięty. Brzuch nie może Wam iść do góry, bo to znaczy, że nie trzyma. Kluczowe jest oddychanie. Biorę głęboki wdech i z wydechem odkładam prawą rękę i lewą nogę. Kontroluję mój brzuch. Co tu się dzieje? Czy mi nie wychodzi do góry? Czy plecy mnie nie bolą? Znowu wdech i z wydechem opuszczam. Wdech i wydech. Pamiętajcie, gdy kładę, robię wydech. Na początku będzie się mieszało, ręce będą żyły swoim życiem, nogi swoim. Nic nie szkodzi. Pokażę Wam teraz trudniejszą wersję. Trudniejsza wersja wygląda tak. Nogi proste, ręka i noga. I teraz tak, możecie zrobić wersję obojętnie którą, pod warunkiem, że jesteście w stanie przypilnować pleców, nie ma napięć, nie ma bólu, a brzuch pracuje. Więc zaczynamy. Ja robię wersję łatwiejszą. Minuta przed nami. I łatwiejszą Magda. Wydech. Raz. I wydech. Dwa. I wydech. Trzy. Cztery. Pamiętajcie, nic na siłę i opuszczacie nogę tylko do momentu, do którego te plecy się strasznie nie odklejają. One leciutko mogą podejść do góry, ale nie mogą się strasznie odkleić. Jeszcze chwila. Końcówka. I stop. Minuta minęła. Kochani, to było 10 ćwiczeń. 10 ćwiczeń za nami. Zupełnie innych, zupełnie różnych niż ostatnio. Powtarzamy to 3 razy.
I tyle w tym temacie. Ja Wam bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas, ponieważ to były nasze ostatnie zajęcia. Jeszcze raz dziękuję. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. No i życzę sobie i Wam, żebyśmy mogli się spotkać na żywo, żebym miała szansę Was poprawić. <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa.